Odwołany został Daniel Castellani, wbrew temu, co pan przypuszczał, wbrew temu, co pan chciał. Dawał mu pan jeszcze niedawno osiemdziesiąt procent szans.
Tak to, tak to wyglądało widocznie w ostatnim okresie. Coś się zmieniło i stanowisko prezydium było jednoznaczne. Wnioskowali o za odwołanie. <clears throat> Trzeba uszanować w demokratycznym głosowaniu w stosunku głosów trzynaście pięć przy trzech wstrzymujących. Trener został odwołany. Przyjmuję, przyjmuję, przyjmuję to oczywiście jako, wypowiadałem się jako członek zarządu, ale również i osoba współpracująca z Danielem. W swoim wystąpieniu merytorycznie uzasadniłem, czym się kierowałem przy, przy takiej, przy takiej decyzji, ale, ale tak jak powiedziałem, szanuję demokratyczny, demokratyczną decyzję zarządu. Zobaczymy, co dalej. Myślę, że trzeba się skupić w tej chwili na tym, co w przyszłości i zrobić wszystko, by ten wybór był jak najlepszy, bo rok jest bardzo trudny, jest Liga Światowa, w Polsce są Mistrzostwa Europy. Wszyscy powinniśmy się skupić na tym, by, by pracować na rzecz polskiej siatkówki i, i nie doprowadzić do sytuacji, w której no, spadniemy do trzeciej czy czwartej ligi w siatkówce.
Jaka jest tendencja pana zdaniem wśród członków zarządu? Polski szkoleniowiec czy też zagraniczny? No bo to jest w tej chwili kluczowe pytanie, kto następcą Castellaniego?
Nie było takich rozmów, nie są mi znane żadne, żadne nazwiska, które ewentualnie mo- mogłyby wchodzić w grę co do, co do wyboru. Myślę, że w najbliższym czasie prezydium związku przedstawi, przedstawi taką koncepcję i, i podda pod dyskusję na, na zarządzie.
Gdyby to od pana zależało, postawił pan na zagraniczną myśl, kontynuując pracę Castellaniego, a wcześniej Lozano, czy też jednak już zdecydował się na, na, na polskiego trenera?
No, trudno mi się na gorąco wy, wypowiadać w tej kwestii. Miałem swoje określone zdanie, jak, jak pan wie, na ten temat. W związku z tym no, na gorąco nie chciałbym w tej chwili tego komentować. Na pewno będzie ważna opinia Wydziału Szkolenia. Po, po jakimś tam czasie, gdy te emocje opadną, myślę, że konstruktywna będzie rozmowa na ten temat i, i kierunek nadany, czy, czy to będzie kierunek trenera z Polski, czy z zagranicy.
Kilku pana zawodników no, najgoręcej stawało murem za Danielem Castellanim. Kilka wypowiedzi w ostatnim tygodniu, ale dzisiejsza Marcina Możdżonka jest moim zdaniem dość znacząca. Powiedział, że jeśli Daniel Castellani nie zostanie, że będzie inny szkoleniowiec, to kto wie, być może nawet juniorzy będą grać w nowej reprezentacji.
Nie będę tego w tej chwili komentował. Trudno mi się odnieść do tego, co mówią zawodnicy. W tej chwili oni przed tą decyzją już się wypowiadali na ten temat, wierzyli w sens pracy z Castellanim. Myślę, że mówią to w tej chwili w emocjach i, i, i po czasie No może troszeczkę stonują. Zresztą nie wiem, jak ostatecznie będzie, no bo myślę, że wszyscy w tej chwili mamy trochę zbyt gorące głowy i, i to, co mówimy, to, co pada, te słowa, które padają, no są zbyt emocjonalne.